I jeśli chodzi o bezpieczeństwo e, przymierza terapeutycznego, z mojej perspektywy i w ogóle z perspektywy psychoterapii psychoanalitycznej czy psychoanalizy, kluczową kwestią jest setting, e, czyli e, rama terapeutyczna. To jest zbiór takich zasad, które, e, zasad, warunków, które organizują to, jak ta terapia będzie przebiegać. One opisują różne rzeczy, częstotliwość spotkań, czas, miejsce, zasady płatności, kwestie poufności, przewidywalności urlopów, sposoby odwoływania sesji. Takie ramy, czyli coś jak najbardziej przewidywalnego, buduje poczucie bezpieczeństwa. Czyli ważne jest to, żebyśmy my jako terapeuci z takim pacjentem, z osobowością borderline, ale nie tylko, tu zachęcam wszystkich do, do takiego wewnętrznego settingu, żebyśmy wiedzieli, jak chcemy pracować. Nawet w terapiach szytych na miarę, żebyśmy mieli jakieś podstawowe wyobrażenie, jaką my mamy tożsamość. Bo czasem właśnie w tym szyciu na miarę można się pogubić i, i nie zauważyć różnych ważnych rzeczy, różnych trudności pojawiających się w terapii, w relacji terapeutycznej. No, setting zabezpiecza właśnie obie strony i to jest bardzo istotna kwestia. Tutaj to, co mówiłem o tym poczuciu zranienia, bo pacjent często czuje się zraniony w relacji, ale często też rani i terapeuta może się czuć zraniony. I chodzi o to, żeby to poczucie zranienia móc myśleć o nim, a nie żeby reagować tak, jak zwykle reagują ludzie, czyli żeby się nie dać tej identyfikacji projekcyjnej. Jak pacjent taki z osobowością borderline, to wszystko się dzieje na poziomie nieświadomym. Taki pacjent e, na przykład e, nie przychodzi na sesję, albo nie płaci na czas, albo, albo, e, albo nas dewaluuje. I ważne jest, żebyśmy my mogli się wtedy odwołać do kontraktu terapeutycznego. Jest jakaś dorosła umowa między nami i że wymagamy też na przykład płatności za sesję odpowiednią, bo taka rama pozwala zabezpieczyć relacje przed takimi wzajemnymi atakami. To oczywiście nieświadomymi. Tutaj bardzo to jest istotne i ja to podkreślam, że to w dużej mierze dzieje się na poziomie nieświadomym. I, i my będziemy bardziej uświadomieni wewnętrznie jako terapeuci, i będziemy mieli własne wyobrażenie pracy, tym lepiej będziemy w stanie zabezpieczać pacjenta przed odgrywaniem tej sytuacji z nami. No bo właśnie, ustalenie jasnych zasad odwoływania, płacenia za sesję pozwala zabezpieczyć relacje i jakie są realne oczekiwania wobec niej. To to, co, to, co mówiliśmy, poczucie rany, rany emocjonalnej jest poczuciem dotyczącym oczekiwań, czyli z, z, mm, które są e, mm, zmienione. Czyli my ma, czy pacjent ma jakieś oczekiwania wobec, wobec relacji terapeutycznej, one są zupełnie inne i pacjent się czuje zraniony. A rama, czyli te wcześniejsze ustalenia, czyli podpisany ten kontrakt, pozwalają odwoływać się, że no nie, w rzeczywistości tutaj nie doszło do zranienia pana. Pan to, pan, pan, pani. Pan to, pa, pan, pani tak to przeżywa i możemy o tym rozmawiać. Bo to jest ważne, że, że, że w tym momencie pan, pani się czuje zraniona. A, a to jest po prostu nasza umowa, na którą pan, pani, kiedy inaczej pani się czuła, się zgodziła. I, i to było nasze wspólne ustalenie. A coś takiego się dzieje w tym momencie między nami, że pan, pani czujecie, że, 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 że panią ranimy. I to otwiera rozmowę. To daje poczucie bezpieczeństwa, że terapeuta może się w ogóle do tego odnieść, bo jak nie ma tego jasnego ustalenia, no to nie ma do czego się odnieść. I wtedy no, mogą się wydarzyć różne rzeczy, albo wkurzenie na pacjenta, co on wymyśla, albo z kolei nadmierne przepraszanie pacjenta, co też nie będzie zgodne z rzeczywistością, no bo przecież no, jakieś ustalenie jest.